Znany z cudownych uzdrowień mistrz bioenergoterapii Ireneusz Stobiecki to ostatnia nadzieja chorych i jego księgi uzdrowień to setki cudów. Pan Eugeniusz miał już wyznaczony termin operacji. Stwierdzono komórki rakowe pęcherza. Posłuchajmy kolejnej uzdrowionej osoby przez Ireneusza Stobieckiego.
W jesieni powtórzyło się i dalej miał wycięty kawałek tumora. W grudniu przy badaniach rutynowych w szpitalu stwierdzono, że są nienormalne komórki. Badanie powtórzono po miesiącu, dalej wykazało nienormalne komórki w pęcherzu. Przeraziliśmy się tym, bo ma, miał wyznaczoną za dwa miesiące zabieg na ten pęcherz. Słyszeliśmy w radiu i w telewizji, w radiu, nie w telewizji, w radiu o panu Stobieckim. Postanowiliśmy pójść, to znaczy ja wpłynęłam na męża, żeby poszedł, żeby się poddał terapii u pana Stobieckiego. Skorzystaliśmy przed pójściem na ten zabieg, trzy razy miał mąż terapię u pana Stobieckiego. I co się okazało? Poszedł mąż do szpitala, położyli go na stole, przygotowali się do zabiegu, do wycinania tych nienormalnych komórek. Po pięciu minutach lekarz odszedł i powiedział, że nie widzi nic, nie widzi y, żadnego problemu, wszystko jest w porządku. Wyznaczyli za trzy miesiące następną kontrolę.
Gdyby coś było, bo nawet dawniej, jak coś tam narośla następowała, to lekarz mi nawet powiedział, kiedy to było i pokazał nawet to, jak to przyszedł, zrobił wycinek tych narośli. A tym razem w ogóle nic, odbyło się tak, że ja tylko odbyłem, że tak powiem, jakby normalnie ustaloną da datą wizytę, rutynową wizytę i nic więcej.
Uśmiechnięty, <laughs> szczęśliwy, uśmiechnięty i pełen życia. Chce mu się żyć i wierzę w to, że mu to pomogło i że, że to życie jest jeszcze przed nim.
Pan Eugeniusz leżał już na stole operacyjnym, kiedy okazało się, że operacja nie jest już konieczna. Wcześniej odbył trzy seanse u bioterapeuty. Osoby zainteresowane spotkaniem z dyplomowanym mistrzem bioenergoterapii Ireneuszem Stobieckim mogą zamówić wizytę, dzwoniąc pod numer telefonu siedem siedem trzy kierunkowy dwa osiem trzy jeden pięć zero pięć dwa osiem trzy jeden pięć zero pięć.